Jest tak, że jak jest ustalona hierarchia, to już faceci więcej o tą hierarchię nie walczą. I teraz jest coś takiego, że jak ten na górze robi coś strasznie głupiego, to ten, który jest niżej, nie zwróci mu uwagi, bo tamten jest wyżej. I to jest jeszcze coś takiego, że ta hierarchia jest stała bez względu na dziedzinę, w której jesteś. Że jak on jest lepszy, to nawet jak w czymś jest gorszy, to i tak się go nie postrzega jako gorszego. I to jest w pracy zawodowej, to jest coś bardzo trudnego. Każdy z nas w czymś jest lepszy, a w czymś jest gorszy. A faceci jak sobie ustalą hierarchię, to ona jest raz na zawsze. Chyba że odbędzie się konkurs samca i hierarchia zostanie
Fascynujące.
Bo reorganizacja w firmie.
przestawiona. Tak, albo reorganizacja w firmie i wtedy jakby inaczej to się poukłada.
Reorganizacja, dokładnie.
I to są potem, wiesz, te syndromy, że jeden pilot drugiemu nie powie, że on coś robi źle, bo tamten jest głównym pilotem, a jestem tylko pobocznym pilotem i samolot spada.
No tak.
No już więcej mu nie powie.
To jest to. Tak. A kobiety by zaczęły rozmawiać, wiesz. A nie wydaje ci się, oczywiście nie wprost, broń Boże, <laughs> nie wydaje ci, że
Tak.
W szoku, co wy mówicie.
jakoś krzywo ten samolot leci. Może ja, wiesz, chyba mam coś z oczami, bo ja tak nie tobie też tak krzywo leci, rozumiem. <laughs> Tak.
Dobra.